Wsiewki traw w kukurydzę sprawdzają się od wielu lat. Wynika to między innymi z zalet tego systemu uprawy. Wsiewki wiążą składniki pokarmowe, chronią przed wypłukiwaniem i zwiększają aktywność biologiczną. Poza tym przyczyniają się do tworzenia próchnicy i ochrony przed erozją. Wąskie płodozmiany zostają rozluźnione, a wsiewki mogą być wykorzystywane jako pasza. W ramach greeningu możliwe jest zaliczenie ich do obszarów proekologicznych. Nadaje to temu sposobowi uprawy nowe znaczenie. Odpowiednio do różnych zastosowań i terminów wysiewu dostępne są różne mieszanki. Mieszanka humus plus przedsiew ze względu na zawartość wolno rosnących gatunków traw wysiewana jest bezpośrednio przed lub po wysiewie kukurydzy. Wczesny wysiew mieszanek humus plus możliwy jest za pomocą brony chwastownik do użytków zielonych. Aby uniknąć uszkodzenia roślin, należy luźno ustawić zęby i dopasować chwastownik do rozstawu rzędów kukurydzy. Zaletą tutaj jest łatwe wprowadzenie wsiewki z jednoczesnym mechanicznym zwalczaniem chwastów. W przypadku siewu z gnojowicą namoczone nasiona zasysane są do strumienia gnojowicy poprzez bypass. Rozmiar węża powinien wynosić pół cala lub więcej. Metoda ta pozwala na uniknięcie dodatkowych przejazdów, a w warunkach suszy gnojowica daje nasionom traw dobre warunki do kiełkowania. Za pomocą siewnika pneumatycznego w fazie sześciu do ośmiu liści kukurydzy nasiona mogą być z dużą siłą dokładnie rozmieszczane. Termin wysiewu należy wybrać możliwie przed deszczem, aby nasiona traw lepiej osiadły. Zasadniczo pomiędzy ostatnim zastosowaniem herbicydów doglebowych i wysiewem wsiewki powinny upłynąć przynajmniej dwa tygodnie. Porady dotyczące ochrony roślin można uzyskać u przedstawicieli firm chemicznych. Wzrost wsiewek rozpoczyna się stosunkowo wolno, aby w okresie wegetacji kukurydzy nie następowała pomiędzy tymi uprawami konkurencja. Dopiero po dojrzeniu kukurydzy i zwiększeniu przenikania światła w łanie następuje główna faza wzrostu traw. W ten sposób nie ma to wpływu na plony kukurydzy. Wsiewka wchłania nadwyżki substancji pokarmowych i chroni je przed wypłukaniem. Podczas zbiorów ułatwia wjazd na pole również w trudnych warunkach. Wpływa to na zmniejszenie zanieczyszczenia silosów i dróg publicznych. Następujące po tym mulczowanie zwalcza omacnicę, sprzyja mineralizacji ścierniska i pobudza krzewienie trawy. Jeśli wsiewka ma być wykorzystana jako pasza, to zalecamy wiosną jej nawożenie dla uzyskania wysokiego plonu pierwszego pokosu. Wsiewki to niedrogie rozwiązanie oferujące wiele korzyści.